Witam bardzo serdecznie wszystkich oglądających nasz filmik i zapraszam na spotkanie zatytułowane Czytamy z Franklinem. Za chwileczkę usłyszycie kilka opowiadań o przygodach tego sympatycznego na pewno żółwika, którego na pewno już znacie, i jego przyjaciół. A pierwsze z opowiadań przeczyta dla Was mój gość, wójt gminy Sieroszewice, pan Anatol Piaskowski, którego bardzo serdecznie witam i dziękuję, że znalazł czas, żeby tu z nami dzisiaj być.
Dzień dobry, witam wszystkich.
To co? Zapraszam na pierwszą odsłonę czytania z Franklinem.
Franklin czyta kolegom. Franklin umiał już sobie zawiązać buty, umiał też liczyć, a także dobrze czytać, sam bez pomocy dorosłych. Najbardziej lubił czytać o przygodach Dangura. Miał w domu wszystkie książki, jakie napisano o tym superbohaterze. Pewnego dnia Bóbr oznajmił: wiecie co, ukaże się nowa książka o Dangurze. Jaki będzie miała tytuł? Zapytał Franklin. Dangur i potwór, odparł Bóbr. Ojej, zawołali wszyscy chórem. W sklepach będzie już jutro, dodał Bóbr. Każdy chciał mieć tę książkę. Koledzy postanowili, że na drugi dzień rano spotkają się pod księgarnią pana Czapli. Z samego rana, przypomniał Franklin, tak wcześnie, jak się tylko da. I weźmy z sobą dangurowe peleryny, zaproponował lis. Świetna myśl, ucieszył się ślimak. Rano koledzy zjawili się pod księgarnią tak wcześnie, jak się tylko dało. Niestety okazało się, że to za późno. Sprzedałem już wszystkie nowe książki o Dangurze, powiedział pan Czapla. Ale nam tak bardzo zależy na tej książce, jęknął Franklin. Wszystkim na niej zależy, pan Czapla pokiwał głową. Każdy chce ją przeczy- przeczytać jak najprędzej. Zasmuceni koledzy wyszli z księgarni. I wtedy zobaczyli pana Kreta. Szedł środkiem, chodnikiem i niósł nową książkę o Dangurze. Dzień dobry, panie Krecie, zawołał Franklin. Gdzie pan kupił tę książkę? W sklepie z zabawkami, odparł pan Kret. Kupiłem ją dla mojego wnuczka. Migiem do sklepu z zabawkami, zakomenderował żółwik.
Franklin i przyjaciele pobiegli ulicą, aż im peleryny powiewały. Skręcili za róg, przemknęli koło płotu, biegli, biegli i biegli. W końcu zdyszani dotarli do sklepu z zabawkami, a tam na oknie wystawowym wisiała kartka. Na niej napisano dużymi literami: książki Dangur i Potwór, wszystkie wyprzedane. Koledzy głośno westchnęli. Co za rozczarowanie. Wtem Franklin dostrzegł panią Piżmakową. Trzymała w dłoniach nową książkę o Dangurze. Dzień dobry, pani Piżmak, ukłonił się grzecznie żółwik. Czy może mi pani powiedzieć, skąd pani ma tę książkę? Z biblioteki, odpowiedziała pani Piżmakowa. Wypożyczyłam ją dla mojego wnuka. On bardzo lubi Dangura. Pędem do biblioteki, zawołał Franklin. Nie było czasu do stracenia. Franklin i przyjaciele pobiegli ulicą, aż im peleryny powiewały, skręcili za róg, przemknęli koło wysokiego ogrodzenia. Biegli, biegli i biegli. W końcu prawie bez tchu wpadli do biblioteki. Zapytali, czy mogą wypożyczyć książkę o Dangurze i potworze. Przykro mi, pani Gąska pokręciła głową. Pani Piżmak wypożyczyła właśnie ostatni egzemplarz. W tej chwili nie mamy Dangura i potwora. Musicie poczekać, aż ktoś zwróci tę książkę. Ale, kto mo- ale to może potrwać dwa tygodnie. Koledzy ze smutkiem zwiesili głowy. Franklin sięgnął dangurową pelerynę. To na nic, rzekł. Nigdzie już nie dostaniemy tej książki. Idę do domu. My też, powiedzieli koledzy. W domu Franklin zastał babcię. Popatrz, co dla ciebie kupiłam, zawołała babcia. W ręce trzymała Dangura i potwora. Hurra, ucieszył się żółwik. Zdobyłaś tę książkę? Dziękuję, babciu. Jesteś wspaniała. Franklin znowu zawiązał sobie dangurową pelerynę. Rozsiadł się w fotelu, otworzył książkę i przeczytał jedną stronę. Nagle zadzwonił telefon. To był miś. Zagramy w piłkę? Spytał. Ja dzisiaj nie gram, odparł żółwik. Dostałem od babci Dangura i potwora. Wolę najpierw przeczytać. To świetnie, powiedział miś. Czy mógłbym przeczytać to zaraz po tobie? Jasne, misiu, zgodził się Franklin. Po rozmowie znów usiadł w fotelu. Otworzył książkę i przeczytał drugą stronę. Wtem ktoś zapukał do drzwi.
Franklin poszedł otworzyć. Pod drzwiami stali jego koledzy. Czy już skończyłeś czytać Dangura i Potwora? Zapytał lis. Mogę już pożyczyć tę książkę? Wyrwał się miś. A potem ja, pisnął ślimak. Czemu tak długo czytasz? Dodał bóbr. Nie mogę czytać szybciej, bo mi przeszkadzacie, tłumaczył im Franklin. Musicie poczekać. Zamknął drzwi i znowu usiadł w fotelu. Franklin przeczytał trzecią stronę. Podniósł wzrok i ujrzał swoich przyjaciół. Stali pod oknem i wpatrywali się w niego. Żółwik spuścił wzrok. Przeczytał czwartą stronę. Nie wytrzymam, zawołał niecierpliwie bóbr. Dlaczego tak powoli czytasz? Pośpiesz się. Żółwik zaciągnął zasłony. Franklin przeczytał piątą stronę i roześmiał się głośno. Wstał i wyszedł przed dom. Nie zgadniecie, co się wydarzyło na piątej stronie, zaczął. Zaraz wam powiem. Nie mów, zawołali przyjaciele chórem. Tak nie można, bo wszystko popsujesz, oburzył się bóbr. Franklin wrócił do domu. Chciał znów usiąść w fotelu, ale usłyszał, jak przyjaciele bawią się na podwórku. Oczywiście bawili się w Dangura. Żółwik otworzył drzwi. Skończyłeś? Zdziwił się bóbr. Nie, nie skończyłem, odparł Franklin. Nigdy nie skończę, jeśli będzie taki hałas. Lepiej wejdźcie do środka i usiądźcie sobie. Zaciekawieni koledzy weszli do domu. O co chodzi? Zapytał bóbr. Witajcie w klubie czytelniczym Franklina, powiedział uroczyście żółwik. Przeczytam teraz Dangura i Potwora na głos, od początku. Hurra, zawołali uradowani przyjaciele. Rozdział pierwszy, zaczął Franklin. Potwór zaryczał. Uuu. O, odpowiedzieli słuchacze i nastawili uszu. Potem już nikt nic nie mówił. Franklin czytał i czytał, a przyjaciele słuchali i słuchali, aż wreszcie powiedział: koniec. To była wspaniała historia. Dangur znów miał świetne pomysły i znowu zwyciężył.
Bardzo serdecznie dziękuję panu wójtowi za przeczytanie pierwszej z przygód Franklina, Żółwika Franklina. I teraz bardzo proszę, aby pan wójt naszym odbiorcom powiedział kilka słów.
Ja na początku dziękuję bardzo za zaproszenie do tego czytania wspólnego, ponieważ mogę teraz z pełną świadomością powiedzieć, że poczułem się przez chwilę jak Franklin, dlatego że czytałem dla Was. Moi najmłodsi czytelnicy Gminnej Biblioteki Publicznej, jak widzicie, czas wakacyjny i wolny można spędzać w różnoraki sposób. Musi być czas na zabawę, na wakacyjny wyjazd, na różnorakie wypady, ale trzeba też znaleźć czas na to, aby przeczytać ulubioną bajkę, powieść, książkę i zachęcam, abyście też odwiedzali biblioteki swoje najbliższe, dlatego że tam jest bardzo duży wybór i na pewno coś dla siebie znajdziecie. Także coś takiego, żeby przeczytać w wakacje, niekoniecznie związanego ze szkołą. Do tego zachęcam i dziękuję pani dyrektor jeszcze raz za zaproszenie i zorganizowanie takiego czytania online.
Bardzo dziękuję. Moi kochani, ja dołączam się również do y, tych słów pana wójta. Życzę wam wspaniałych wakacji, takich y, zdrowych, bezpiecznych, ale również zachęcam do korzystania z biblioteki, bo zauważyliście pewnie, czy usłyszeliście, że żółwik nie mógł y, kupić książki, ale mógł ją zdobyć też w bibliotece. Y, przygód y, żółwika Franklina w bibliotece mamy bardzo dużo, ale nie tylko. Są, są różne książki dla dzieci, także jeśli znajdziecie czas na te wakacje, bardzo serdecznie zapraszam do bibliotek, do naszej biblioteki gminnej i do filii. Bądźcie z nami i jeszcze raz wszystkiego najlepszego na wakacje.
A na koniec dodam, że kolejną opowieść o Franklinie przeczyta pani dyrektor Biblioteki Publicznej w Sieroszewicach.
Bądźcie z nami, kochani. Franklin i Wielka Dynia. Franklin umiał już sobie zawiązać buty. Umiał też dobrze liczyć. I umiał wyhodować naprawdę bardzo, bardzo dużą dynię. A to był problem, bo co można zrobić z taką wielką, ogromną dynią? Pewnego ranka Franklin wybrał się do bobra. Bóbr właśnie podlewał swoją wiśnię. Drzewko było obsypane dojrzałymi owocami. O, westchnął Franklin na widok wiśni, czy mogę się poczęstować? Nie możesz, odparł bóbr. To są wiśnie na placek. Chcę w tym roku zdobyć niebieską odznakę za najlepszy placek z wiśniami. No wiesz, na jesiennym jarmarku. W porządku, uśmiechnął się żółwik, ale chciałbym potem dostać kawałek tego placka. Na pewno będzie pyszny. Franklin poszedł do misia. Miś podlewał swoje jagodowe krzaczki.
Czy mógłbym zjeść trochę jagód? Zapytał żółwik. Wyglądają tak apetycznie. Są bardzo słodkie, ale nie możesz ich zjeść, wyjaśnił miś. Chciałbym wygrać konkurs na najlepsze ciasto jagodowe i dostać niebieską odznakę na jesiennym jarmarku. Jasne, odpowiedział Franklin. Zapisuję się na kawałek twojego ciasta, misiu. Franklin wrócił do domu i zajrzał do swojego ogrodu. W malinach buszowały ptaki, w jabłkach panoszyły się robale, a w truskawkach urządziła sobie ucztę żółwinka. Zmartwiony Franklin potknął się o linę. Ojej! To była jakaś roślina. Bardzo długa, ciągnąca się po ziemi. Żółwik podszedł wzdłuż łodygi, przez ogród, wokół szopy, aż nagle za taczkami zobaczył wielką, wielką dynię. Hurra! Zawołał. Teraz mogę na jesienny jarmark upiec naprawdę ogromny placek z dynią. Może nawet zdobędę niebieską odznakę. Franklin nie powiedział kolegom o dyni. Codziennie, zanim poszedł do szkoły, starannie podlewał swój wielki owoc. A po szkole mierzył dokładnie dynię. Dynia rosła, wciąż rosła i rosła. Pewnego dnia Franklin nie mógł już dłużej utrzymać swojego sekretu. Zaprosił do siebie bobra. Patrz, bobrze, zawołał, jak ci się podoba moja wielka dynia? A po co ci taka olbrzymka? Zapytał bóbr. Na jesienny jarmark, odrzekł żółwik. Chcę zdobyć niebieską odznakę na najlepszy placek z dynią. Hi, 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 roześmiał się bóbr. Z tej dyni nie upieczesz najlepszego placka, wytłumaczył. Najlepsze placki wychodzą z małych dyń. Franklin zmarszczył brwi. I co teraz? Kochani, o tym, co było dalej, przeczyta Wam pani Ewa Kotowska-Rasiak, redaktor naszej strony internetowej. Serdecznie zapraszam.
Franklin myślał i myślał. W końcu zaprosił do siebie misia. Zobacz, misiu, rzekł, oto moja wielka, wielka dynia. A po co ci ona? Spytał miś. Na jesienny jarmark, odparł żółwik. Chcę dostać niebieską odznakę za największą dynię. Miś roześmiał się. Ale w tym roku nie ma konkursu na największą dynię, wyjaśnił. Niebieską odznakę sędziowie przyznają za największą cukinię. Franklin znów się zasępił. Wreszcie nadszedł dzień jesiennego jarmarku. Każdy chciał zdobyć odznakę. Nawet żółwinka miała nadzieję na zwycięstwo. Jestem księżniczką, śpiewała, wygram konkurs na najlepsze przebranie. Franklin nie miał ochoty iść na jarmark. Wiedział, że nie dostanie żadnej odznaki. Było mu smutno i przykro.
Franklin został więc w domu, a mama zabrała żółwinkę na jarmark. Zaraz jednak wróciły. Siostrzyczka Franklina zalewała się łzami. Wszystkie dziewczynki są przebrane za księżniczki, powiedziała mama, a żółwinka chciała się wyróżniać. Siostrzyczka rozpłakała się jeszcze głośniej. Franklin zamyślił się. Chyba wiedział, jak może pomóc siostrze. Żółwik pobiegł do ogrodu, spojrzał na swoją wielką, wielką dynię. Zamyślił się jeszcze raz. Jak to było w bajce o Kopciuszku? Franklin poprosił o pomoc tatę. Tato odciął górną część dyni. Wspólnie wyjęli ze środka pestki i miąższ. Nawet kiedy dynia była już pusta, nie dało się jej podnieść. Tato i Franklin z trudem wtaszczyli ją na wózek. Teraz Franklin chwycił za pędzle i farby. Znalazł naklejki, baloniki i bibułki. Wziął wstążki i zawiązał kokardy. Aż w końcu gotowe! Żółwik zawołał siostrzyczkę. Pośpiesz się, Kopciuszku. Kareta już czeka. Ojej! Żółwinka była zachwycona. Z pomocą brata wspięła się do dyniowego powozu. Teraz mogli razem wyruszyć na konkurs. Cała rodzina pośpieszyła na jarmark, ale Franklin sam ciągnął dyniową karocę. To był wspaniały dzień. Na jarmarku wszyscy zdobyli niebieskie odznaki. Żółwinka dostała odznakę za najciekawsze przebranie. Bób wygrał w konkursie na najlepszy placek z wiśniami. Miś dostał pierwsze miejsce za swoje jagodowe ciasto. I Franklin też dostał odznakę. A za co? Gratulacje, Franklinie, powiedział pan Kret, wręczając żółwikowi odznakę. Zwyciężyłeś w konkursie na największego pożeracza ciast i placków. Żółwik spróbował się uśmiechnąć. Chyba, nie czuję się zbyt dobrze, stęknął. A gdy zbliżał się wieczór, rodzice wsadzili Franklina do jego wielkiej, wielkiej dyni. Dyniowy powóz był teraz bardzo, bardzo ciężki. Mama i tato z trudem na zmianę ciągnęli go do domu. W środku siedzieli szczęśliwa księżniczka i objedzony książę. Kochane dzieci, o dalszych przygodach Franklina przeczyta Wam Justyna Spruta z filii bibliotecznej w Strzyżewie.